Opowiem Wam dziś pewną historię. Jest to opowieść o pasji, poświęceniu, pokonywaniu własnych słabości. Opowieść o chwilach zwątpienia, przyjaźni, sukcesach i porażkach. Opowieść o spełnieniu marzeń. Będziemy się śmiać, ale też i płakać. Będzie to historia wystrzelenia drukarki w kosmos. Drukarka po raz pierwszy. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na kanale pojawia się film o tym, jak z bebechów drukarki próbuję zrobić sondę meteorologiczną. Dzielę się z Wami swoimi przemyśleniami. W niedługim czasie, pod filmem, komentarz zostawia rakietowy technik. Od słowa do słowa nawiązujemy kontakt. Czytam również inne Wasze komentarze, uwagi i biorę je sobie do serca. Prawdopodobnie to jest ten moment, gdzie pojawia się pierwsza iskierka tlącego się już lądu. Wyszkolę Cię w jeden księżyc. dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Postanowiłem przesiąść się z Eagle'a na KiCada. Przez całą swą karierę tworzyłem schematy i płytki właśnie w Eagle'u. Wkrótce jednak mają zakończyć jego wsparcie, więc no cóż. Na wyjeździe służbowym pomiędzy pierwszą a trzecią nad ranem ogarniam KiCada. Wychodzą już na początku zgrzyty i stare przyzwyczajenia, ale jakoś to idzie. C A D to w końcu C A D. dwudziestego trzeciego sierpnia, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć. Rakietowy technik pisze do mnie wiadomość, czy dalej jestem chętny na lot. Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht? Projekt mojej sondy przeleżał długo. Od bardzo dawna nie dodawałem żadnych filmów, bo jak zwykle brakowało mi czasu. Zdecydowałem, że zrobię to wszystko od nowa, tym razem trochę lepiej. Padają kluczowe ustalenia odnośnie masy, wielkości, mocowania. Trzeba się zmieścić w piętnastu gramach. Niech nowa sonda będzie prawdziwą perełką. dwudziestego czwartego sierpnia. Zaczynam opracowywać projekt. Zastanawiam się nad tym, jakich podzespołów będę używał, jakie czynniki chcę mierzyć. Z szafy wyciągam też swoje stare wynalazki, by mieć jakiś punkt odniesienia. Szukam podzespołów, sprawdzam ich parametry. Podglądam też, jak zrobili to profesjonaliści. Skoro oni to zminiaturyzowali, to ja też mogę. dwudziestego piątego sierpnia. Dzień wielkich zakupów. Nie mam czasu, więc stawiam na sprawdzone rozwiązania. Zakupy części elektronicznych wyglądają trochę inaczej, gdy jesteś amatorem, a inaczej, gdy jesteś amatorem z ambicjami na profesjonalistę. Przekopuję magazyny hurtowni elektronicznych i dobieram sobie podzespoły. Sprawdzam datasheety. Trafiłem na takie perełki, że zapiera dech. Choćby ten najmniejszy na świecie G P S. Zdecydowałem też, że sercem sondy będzie S T M trzydzieści dwa F sto trzy. Myślałem nad M S P czterysta trzydzieści ze względu na energooszczędność, a co za tym idzie na przykład masa akumulatora, który trzeba wziąć na pokład, ale nie. Jednak S T M trzydzieści dwa sprawdzi się tutaj lepiej. Tu mamy problem, bo bawiłem się S T M-ami, ale nigdy wcześniej nie robiłem do nich płytki. Zabierałem się do nich też jak pies do jeża, bo przerażała mnie mnogość możliwości. dwudziestego szóstego sierpnia.
Pierwsze próby z S T M trzydzieści dwa. Niby blinka na niego już kiedyś pisałem, ale czuję się niepewnie. Podsumujmy. Czasu mało, stawiam na sprawdzone rozwiązania, więc wybrałem sobie mikrokontroler, z którego nie jestem najmocniejszy, podzespoły, które są mało popularne wśród amatorów oraz C A D do projektowania elektroniki, który trzymam drugi raz w ręku. Co może pójść nie tak? Okazuje się, że nie taki diabeł straszny. S T dostarcza konfigurator, który ułatwia pracę o rzędy wielkości. Skonfigurowanie S P I czy U A R T a to dosłownie kilka kliknięć. Prócz tego mam jeszcze H A L, czyli zestaw bibliotek od S T, które stanowią wysokopoziomowy interfejs do sterowania sprzętem. Na pierwszy ogień wziąłem pamięć flash serii dwadzieścia pięć Q. Do tej pory korzystałem z nich za pośrednictwem bibliotek. Zupełnie niepotrzebnie. Odczyt pamięci jest śmiesznie prosty. Wysyłamy bajt polecenia, trzy bajty adresu pamięci, odkąd chcemy czytać i już. Teraz tylko odczytujemy bajty tak długo, jak tylko mamy wybrane urządzenie pinem not C S. Coś pięknego. dwudziestego ósmego sierpnia. Mam już pełną wizję całego urządzenia. Zakupiłem też obudowę. Lubię, gdy mogę swoje projektowanie wesprzeć sensorycznie. Dotknąć jak najszybciej swoich pomysłów. Pomaga mi to też w tworzeniu płytki. Zrobiłem też symulację, ile będzie ważyć urządzenie, jak w aptece. dwudziestego dziewiątego sierpnia. Arkusz kalkulacyjny po raz kolejny zbawia świat. Przeniosłem swoje wizje na tabelki w LibreCals. Dzięki temu mogłem oszacować, jak długo będzie sonda pracowała na baterii, na ile czasu wystarczy pamięci flash. W zasadzie kończę już schemat urządzenia, pozostały mi tylko poprawki. Zgodnie z moimi przypuszczeniami, w ekstremalnych warunkach pamięć flash w obudowie S O I C osiem sprawdzi się lepiej niż karta S D. trzydziestego pierwszego sierpnia. Noc cudów. Plan jest taki, by zarwać nockę i skończyć projekt płytki do poniedziałku rano. Długo tego będę jeszcze żałował.
Zamierzam własnoręcznie wykonać płytkę. Zwykle robienie P C B, nawet skomplikowanych, nie stanowi dla mnie problemu i w ciągu jednego dnia jestem w stanie wykonać od jednej do kilku sztuk. Zwykle drukuję tak zwane klisze na folii P E T. Na moje nieszczęście w zasobniku pojawiła się folia, która doskonale się nadaje do robienia solder maski, ale mięknie w znacznie niższej temperaturze. Tym sposobem rozwaliłem sobie drukarkę. Prawdopodobnie padł w niej fuser. To nie jest coś, co można zrobić na dniach. pierwszego września. Mam awaryjną metodę wykonywania P C B. Opracowałem ją na kolanie, bo czasu jest coraz mniej. Na P C B naniosłem wodoodporny lakier, który dobrałem eksperymentalnie. Za pomocą grawerki laserowej usunąłem te części, gdzie nie chciałem miedzi. Laser jest na tyle mocny, że usunąłby samodzielnie warstwę metalu, ale laminat pod spodem nie znosi już takich różnic temperatur. Po wytrawieniu uzyskałem całkiem ładną płyteczkę. Mój problem polega na tym, że nie mam w chwili obecnej żadnej maszyny C N C, tak jak w odcinku o produkcji płytek. Ręczne wiercenie otworów trzy dziesiąte milimetra to jest szaleństwo. drugiego września. Zaczyna mi się palić grunt pod nogami. Czasu jest bardzo mało i nie dam rady zająć się jeszcze pisaniem kodu. Poprosiłem o pomoc mojego dobrego znajomego Bartka oraz widza Wiktorex. Jeśli chodzi o programowanie, to im dopiętnie dorastam. Próbuję opracować jeszcze lepsze metody produkcji, by w końcu wykonać płytkę. Walczę z tym, bo bardzo mi zależy, by płytka wykonana własnoręcznie wzniosła się ponad ziemię. Metoda laserowa jest wybitna, ale wymaga wciąż dopracowania. Zaczynam szukać pomocy. Napisałem do firmy Satland, która wykonuje małe serie obwodów drukowanych. Pomożecie? Pomożemy. Pod koniec dnia sprawdziłem maila. Dałem ciała i nie dostarczyłem im pliku wierceń. W Eagle'u był generowany automatycznie, w KiCad trzeba go wygenerować niezależnie. Jestem cały dzień w plecy z zamówieniem. Piekielny brak miejsca na urządzeniach mobilnych i nieskuteczna synchronizacja poczty. trzeciego września. Mamy już regularną walkę z czasem. Pomiędzy Gdańskiem a Częstochową jest jednak kawałek drogi oraz kurier. Kontynuuję walkę z własnoręczną P C B jako wyjście awaryjne. Laserowe płytki wychodzą już prawie idealnie. Największym problemem są jednak doskonale prostopadłe otwory. Jeśli laminat ma grubość jeden milimetr, a ty próbujesz wywiercić otwór trzy dziesiąte milimetra, to musisz to robić piekielnie dokładnie. Jeśli wywiercisz krzywo, trafisz w pole rozlanej masy i zrobisz zwarcie. Warstwa górna i dolna też muszą być doskonale spasowane, a to nie jest łatwe zadanie. W panice wracam do starej metody z drukowaniem kliszy na pożyczonej drukarce. Okazuje się, że mam błąd rzędu jednego procenta na którymś z urządzeń. Niby niewiele, ale dla całej płytki to jest pół milimetra. Dla elementów nie ma to znaczenia, ale solder mask już nie zrobię. czwartego września.
Nie śpię już od dawna, język mi się zaczyna plątać. Czuję ogromną presję upływającego terminu. Przez dwie godziny próbowałem wykonać P C B metodą fotochemiczną i coś idzie nie tak. Cały fotorezyst ulega spłukaniu już na etapie wywoływania. Szybko znalazłem przyczynę. Do tej pory swoje płytki robię w nocy. Sztuczne oświetlenie nie ma tak dużej ilości światła U V jak światło słoneczne. Poza tym suszenie na słońcu też nie pomaga. Przydałoby mi się wyspać. Otrzymam mail. Jest nadzieja. Kurier ma być u mnie w piątek. piątego września. Tego się nie spodziewał chyba nikt. Cały dzień siedząc jak na szpilkach, nareszcie otrzymuję telefon.
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me.
Elementy takie jak żyroskopy i tym podobne raczej nie zaleca się myć w ten sposób, bo mogą ulec uszkodzeniu. Wlutujemy je więc później. Znajomy mi obiecał załatwić akumulator. Wydarzenie ma się odbyć na Pustyni Błędowskiej, więc trzeba mieć jakieś źródło zasilania awaryjnego. W tym czasie robię upload programu chłopaków. G P S, niezależnie od kodu, nie jest w stanie się podnieść. Nie łapie tak zwanego fixa. Próbuję różnych sztuczek, zmiany anteny, ale on co najwyżej żre kilkadziesiąt miliamper. Ładnie wygląda, ale tylko tyle. Znajomy dzwoni, że nie jest w stanie mi osobiście dostarczyć akumulatorów. Dotrzymał jednak słowa. Przyjechał Boltem. Do godziny czwartej nad ranem pakuję wszystkie rzeczy. Czas chyba na wymarzony odpoczynek.
szóstego września. Wielki dzień. Jest siódma rano. Biorę cały ekwipunek do skrzynki i plecaka. Jadę do rodziców. Mam jeszcze chwilę na połączenie się z Victorex i debugowanie kodu. Nigdy wcześniej nie miałem okazji zaglądać w te rejony. Pierwsze wrażenie robi wrażenie. Pogoda jest paskudna, wieje, zimno, na twarzy czuć kropelki wilgoci. Pobieram opaskę z namiotu i idę się rozbić z rzeczami. W końcu mam możliwość osobiście poznać swój zespół. Gdy oni wykonują jeszcze dziesiątki testów i prób, ja walczę z debugowaniem kodu. Okazuje się, że mój zasilacz jest za mocny na przetwornicę. Idę do namiotu organizatorów podebrać im trochę prądu. Gdzie mogę sobie usiąść? Siadaj gdzie chcesz, to jest pustynia. Jest piętnasta. Słońce przebija się z nad ciemnych chmur. Co chwilę startują modele rakiet, a ja jestem w lesie. Jest już prawie wszystko uruchomione, ale system jest niestabilny. Ostatecznie podejmuję decyzję o wyłączeniu większości czujników. Dużo lepiej dla nas wyłączyć coś, co może sprawiać problem, niż podczas finału przekonać się, jak duży był to problem. Komputer działa w trybie minimalnym. Uruchomiony jest mikrokontroler, R T C, czujnik B M E dwieście osiemdziesiąt i zapis do pamięci flash. Prawdziwe życie to nie jest bajka Disneya. Nie wszystko kończy się happy endem. I tak, moim zdaniem, ekipa programistów dokonała cudu. W skrajnie krótkim czasie, głównie przez moje błędne decyzje, napisała w całości kod na sucho, bez dostępu do fizycznego urządzenia, co jest koszmarnie trudne i uciążliwe. Czuję się tak, jakbym uczestniczył w misji kosmicznej z jakiegoś hollywoodzkiego filmu. Pierwszy dzień imprezy dobiega ku końcowi. Za chwilę wystartuje główna atrakcja tego wydarzenia.
Rakieta w wiernej skali jeden do jeden Meteora dwa K waży czterdzieści kilogramów.
Ja cię pierdyka.
Niesie się na wysokość powyżej pięciuset metrów. Zasilany jest silnikiem Polskiego Towarzystwa Rakietowego i zawiera trzy kilogramy paliwa hybrydowego. Do odzysku
Komuś wiadomo jest
na rekorder, więc mamy nadzieję, że ryzyko zostało zminimalizowane.
Chować się do schronu. Patrz, patrz, no już puszczają.
Rakieta gotowa do startu. Uwaga, uwaga, proszę też wszystkich, żeby wstali. Odliczam. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Nie wypał.
Widocznie nie tylko nas prześladuje pech.
Uwaga, krótsze odliczanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
Jest.
O.
Wystartować rakietą to jedno. Dużo ważniejszy jest jednak system odzysku rakiety, czyli spadochron. Bez tego rakieta zjednoczy się z ziemią i pogrzebie całą elektronikę. Wiedzą o tym doskonale członkowie zespołu, który mnie gości. Rakieta jest składana. Przechodzi kolejne testy. Zapada decyzja, że startujemy. Idziemy zarejestrować lot. Udajemy się w wyznaczone miejsce. Uruchomiona zostaje sonda. Instalujemy rakietę i składamy ją w całość. Nie jest to proste zadanie, bo co chwilę trzeba się zmywać z wyznaczonej strefy. Rakiety startują tutaj bardzo gęsto i nie może być w pobliżu, gdy na sąsiednim stanowisku za chwilę ma być odpalona rakieta. Są to dosłownie ostatnie loty tego dnia. Jutro nas tutaj już nie będzie. Jak z magicznego kapelusza wysypuje się masę problemów. Nasz lot wisi na włosku. W pewnej chwili urywam się zaczepy od rakiety. Mamy dwuskładnik, ale tak szybko nie sklei. Zanim on zwiąże, to będzie już po zawodach. Kur... przydałby się cud. Taśmę klejącą ma ktoś, chociaż... Pada wtedy ikoniczne.
To ma zwykłą taśmę!
Nikomu nawet do głowy nie przyszło, że może dojść do tego typu awarii. Bez zaczepów nie jest możliwe prawidłowe zainstalowanie rakiety na prowadnicy. W bazie mieliśmy dosłownie wszystko, ale to jest poligon, kawał drogi od bazy. Jeden z naszych biegnie szukać kleju. W tym czasie udaje się nam znaleźć jakąś starą tubkę kropelki. Jest pusta. Zaklinając się na wszystko, wyjmuje z niej ostatnią kroplę niczym diabły duszę ze śmiertelnika. Idzie na zaczep. Dociskam ile sił w rękach. Nasz znajomy przybiega z całą butelką cyjanakrylu. Już nie trzeba. Test trzyma się. Model jest uzbrajany w zapłonnik, a rakieta jest ustawiana do lotu.
Nie ma trytytek.
Uwaga, uwaga! Start rakiety NoNameRocket. Odliczam. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Poszła! Dobrze!
Mamy to. Teraz cicho.
Błagam, spadochron, błagam, błagam.
Cicho!
Jest!
Mamy spadochron.
Jest? Gdzie?
trzysta metrów.
Gdzie to jest?
Na G P S-ie, na G P S-ie będzie.
Spada powoli.
Jest, jest, jest!
Jest!
Jest! Mamy to!
Ile, gdzie ona jest? Nie wiem, G P S-a sprawdzaj.
Widziałem.
jedenaście satelit mamy.
Widzisz ją?
Ej, gdzie on jest? Tam? Wszystko się udało. Żyje!
Czekaj, łapie, zaświeć.
Odkryła się. Co?
Kamera mi zaparowała.
Co? Mów, mów, mów.
Nie.
Dobra, tylko czekaj. Cicho.
Pa, pa teraz, pa, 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 pa.
Działa wszystko.
Żyje!
Czyli...
Jest! Dobra, czekaj. Wszystko działa. Jest, pa.
Mamy to.
Co tu się stało?
Ło, pękła.
Może uderzyła mocno w ziemię.
Może.
Wszystko wyjdzie tego.
Dobra.
Za pierwszym razem wszystko zadziałało.
No.
Cicho.
Dobrze, ej, dobrze, że był G P S.
Ale trzyma się ten!
I wy, i, i my byśmy ją znaleźli bez G P S-a, no na pewno.
Mówcie co chcecie. Zespołowi NoNameRocketry trzeba oddać to, że zrobili kawał dobrej roboty. Walczyli do samego końca, pomimo przeciwności losu, problemów, zaprojektowali, a następnie zbudowali model rakiety, który nie dość, że miał udany lot, to jeszcze wyglądał delikatnie i w jednym kawałku. Wspólnie przeżyliśmy niezapomnianą przygodę i przetarliśmy szlaki na kolejne starty. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w całe wydarzenie, budowę rakiety oraz mojej sondy. Do tej pory schodzą ze mnie emocje. Wyniki pomiarowe zrzuciłem na komputer i je teraz interpretujemy. Nieznany nam wcześniej pik był wynikiem zamykania klapki. Zatkałem palcem otwór wentylacyjny sondy. dziewiętnastego września. Postanowiłem się wybrać do Energylandii i zbadać panujące tam przeciążenia. Kod programu został załatany, przetestowany. Urządzenie dostało dużo większe ogniwo, które zagwarantuje pracę na cały dzień. Zaprojektowałem nową obudowę w taki sposób, jakby to ona miała mnie utrzymywać w fotelu. Z przeciążeniami nie ma żartów. Włożenie tego do kieszeni nie wchodziło w grę. Sonda bez problemu mogłaby wypaść i zrobić komuś krzywdę. Przetestowałem najpopularniejsze atrakcje, gdzie spodziewałem się wgniatania w fotel. Nie powiem, bawiłem się doskonale. Zbierałem dane do celów naukowych przez bite sześć godzin, zarówno szaleńczej jazdy, jak i porywającego czekania w kolejce. Zrzuciłem dane na komputer i zaczęliśmy je analizować. Tutaj zaczyna się część smutna. Dane z akcelerometru zostały nadpisane przez dane z B M E dwieście osiemdziesiąt. Stało się tak prawdopodobnie przez zakomentowanie przeze mnie o jedną linijkę za dużo. Badań tych chyba nie powtórzę już w tym sezonie, bo cały projekt pochłonął patologiczne ilości finansów. Dzięki zebranym danym odkryłem, że Hyperion jest wyższy niż Zadra. Dziwne, bo zdawało mi się zupełnie odwrotnie. dziesiątego października. Kończę składać ten film. Wiktorex ostatecznie naprawił program do sondy i działa już wszystko. Na szybko napisałem program w C Sharp do wizualizacji danych. Excel jest dobry, ale nawet on może się zakrztusić od czterdziestu trzech tysięcy rekordów i rysowania do tego wykresów. Na kolejne testy obrałem Jasną Górę. Według moich pomiarów i obliczeń, część dostępna dla zwiedzających ma niecałe pięćdziesiąt metrów od podłoża, zaś różnica wysokości pomiędzy klasztorem a drugą aleją to coś koło czterdziestu czterech metrów. Mam nadzieję, że się nie nudziliście w trakcie mojej opowieści. Kolejne odcinki powinny być teraz zdecydowanie częściej i jeszcze ciekawsze. Do zobaczenia wkrótce.
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me
Próbne nagranie. Co tam, sio? No witaj. Cześć. Cześć. No cześć. Już? Czego się nie robi dla sztuki? Fu. Fuj. Pachnie jak skarpetka stara. No, powinno wystarczyć. A jak nie, to się zrobi dogrywki, nie? To jest to, czego kinematografia polska potrzebowała.